Hej misiaki, witam Was ponownie na moim kanale. Ostatnio kupiłam trochę jesiennych outfitów, ale wiecie, jesienią wydaje się więcej pieniędzy na ubrania niż zwykle. Mam bardzo dużo bordowych rzeczy, jest też wzór w krówkę i nie zabraknie też agów. Także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam. Tak jak mówiłam, jesień to jest taki czas, kiedy przynajmniej ja kupuję bardzo dużo outfitów. Zaczniemy sobie może od tego sweterka, który mam na sobie. To jest taki wzór z pieskami i tutaj mamy takiego uroczego misia. Przechodziłam obok tego sweterka chyba 3 razy i dzisiaj specjalnie po niego pojechałam. Potrzebowałam czegoś takiego trochę w neutralnych odcieniach, ale jednak żeby pasowało do agów, które też zaraz Wam pokażę. Jest z Bershki, ja mam go w rozmiarze chyba XS i zapłaciłam za niego 150 zł. Wszędzie na TikToku widzę ten sweterek. I będąc dzisiaj w Bershce, akurat rzucił mi się w oczy. To jest taki dość krótki sweterek w stylu polo, także ma tutaj taki charakterystyczny kołnierzyk i jest zapinany na guziki. Ale przyznaję, że kupiłam go dla tej grafiki. Te misie chyba będą viralowe na jesień. Ogólnie do jakichś jasnych outfitów albo nawet do jeansów, skórzanej torebki i złotej biżuterii będzie wyglądać naprawdę top. Kolejny sweterek też jest z Bershki i w ogóle wydałam bardzo dużo pieniędzy w Bershce, jak sami zauważycie. To jest taki sweter bez ramion, jest wykonany z grubego materiału. Bardzo mi się to podoba, bo wygląda tak ekskluzywnie. Jeśli chodzi o długość, to jest dość krótki, także polecałabym Wam wybierać nawet rozmiar większy. Tak samo do jakichś jeansów, do złotej biżuterii to jest totalny must have na jesień. Miałam bardzo podobny z Bershki rok temu. Problem z tymi sweterkami jest taki, że jak podniesiecie ręce do góry, to całość idzie do góry. Właśnie tak było z tamtym sweterkiem, który kupiłam rok temu. Natomiast on miał taki bardziej obcisły materiał i może to też dlatego. Ten, jak sami możecie zauważyć, ma bardzo fajny, gruby materiał. To będzie idealny sweter na jesień. Mam w rozmiarze XS i zapłaciłam za niego 129 zł. Ostatni sweter, który chcę Wam pokazać, będzie nie z Bershki, tylko z Answear. Dostałam o niego mnóstwo pytań na TikToku i na Instagramie po tym, jak dodałam w nim zdjęcie. Szczerze mówiąc, sama bardzo długo szukałam takiego sweterka w takim kolorze i o takim kroju. Oczywiście bordo jest w tym sezonie mega na topie, także chciałam mieć coś takiego, co na pewno przyda mi się na jesień. Ostatnio w Stradivariusie kupiłam też spódniczkę w identycznym odcieniu, także razem wyglądają naprawdę przepięknie. Osobiście noszę ten outfit z ciemnobrązowymi kozakami przed kolano i jakąś też albo bordową, albo ciemnobrązową torebką. Jeśli chodzi o rozmiarówkę tego sweterka, moim zdaniem jest dość zaniżona. Ja osobiście kupiłam rozmiar S na M, bo chciałam, żeby był bardziej oversize'owy. Nie udało się. Także jeśli szukacie czegoś takiego bardziej obszernego, to polecam Wam wziąć ten większy rozmiar. Za sweterek zapłaciłam około 200 zł. Ok, przebrnęliśmy przez dzianinę, teraz pokażę Wam spodnie.
Tak jak mówię, wydałam w Bershce trochę więcej niż powinnam. Natomiast, tak jak Wam wspominałam, byłam dzisiaj na zakupach i ogarnęłam sobie ten sweterek. Stwierdziłam, że nie mam do niego szarych spodni. Ale takich, wiecie, szarych, które mają naprawdę ładny kolor. W zasadzie ciężko jest znaleźć taki w sieciówce, ale te chyba znalazły mnie. Wzięłam je tak po prostu, wiecie, na przymierzenie. Okazały się totalnym hitem. One tak cudownie maczują z tym sweterkiem. No, co mam Wam powiedzieć? Kolor jest po prostu przecudowny. Zobaczcie tylko na ten kolor i te charakterystyczne brązowe przeszycia. Jedyne, do czego mogę się może troszkę przyczepić, to jest to krój tych spodni. One mają taki bardziej balonowy krój, natomiast ja jestem ogromną fanką szerokich spodni. Takich, wiecie, prostych, szerokich spodni. Także to jest taki malutki minusik. Jeśli chodzi o rozmiar tych spodni, ja mam je w tym najmniejszym rozmiarze 10-12. Ja w ogóle nie rozumiem sieciówek, ale mam wrażenie, że jeśli chodzi o rozmiar spodni, zmienia się tylko ich szerokość. Natomiast jeśli chodzi o Bershkę, jestem bardzo wdzięczna za ten rozmiar, bo jak dla mnie fituje idealnie. I za spodnie zapłaciłam 150 zł. Kolejne spodnie również są z Bershki. Kupiłam te spodnie w zestawie z kurtką. Jak na razie to jest chyba mój ulubiony outfit na jesień. One mają takie zwykłe, szerokie nogawki. Mega podoba mi się ten efekt podwiniętych spodni. Z racji tego, że te i tak pewnie będę musiała skrócić, to pewnie zrobię po prostu tak. Zauważyłam, że w ogóle te spodnie są ciężko dostępne na stronie. Jak chciałam je kupić, bo finalnie zamówiłam je na Zalando, to były praktycznie cały czas wyprzedane. Ja mam je w rozmiarze 32 i zapłaciłam 130 zł. O tę kurtkę było naprawdę bardzo dużo pytań na moim TikToku. Ona jest właśnie w zestawie z tymi jeansami, które kupiłam. Natomiast z tego co kojarzę, jest też druga para podwiniętych jeansów i chyba też fituje z kolorem tej kurtki. Ciemny jeans naprawdę bardzo ładna. Ten materiał też jest taki gruby i czuć dobrą jakość. Ona jest krótka, ale jest szeroka, więc ten krój wygląda naprawdę bardzo fajnie. Chyba polecam brać standardowy rozmiar. Ogólnie ogarnęłam już chyba cały outfit z tymi jeansami. Kupiłam do tego setu takie kozaki. Ogólnie one są w takim ciemnobrązowym, wpadającym w bordo odcieniu. Także jak najbardziej do takich ciemnych jeansów i brązowych albo bordowych dodatków. Cudo. Potrzebowałam takiej mini spódniczki. Ma naprawdę przepiękny odcień, jest beżowa z bordowymi elementami, także będzie wyglądać naprawdę cudownie do tego sweterka, który Wam pokazywałam. Ona jest dość krótka, natomiast ja mam ją w rozmiarze 32 i w ogóle tutaj są shorty. Do jakichś oversize'owych sweterków albo bordowych, albo beżowych, albo białych.
Już się nie mogę doczekać, żeby nosić te wszystkie jesienne outfity. Akurat pogoda dopisuje, żeby nosić mini spódniczki i wysokie kozaki. Jakby to jest mój ulubiony typ outfitu, umówmy się. Także spódniczka jest ze Stradivariusa, tak jak powiedziałam, mam ją w rozmiarze 32 i zapłaciłam za nią 115 zł. Wzór w krówkę jest totalnie top. Natomiast wydaje mi się, że sieciówki nie są na to jeszcze gotowe. Co prawda zaczęły wchodzić jakieś pojedyncze przedmioty. Widziałam ostatnio w pulu jakieś dżinsy właśnie w krowi wzór. Oczywiście je zamówiłam, ale jeszcze nie przyszły. To, co mogę Wam dzisiaj pokazać, to jest to sukienka z ASOSa. Tutaj znów bardzo często o nią pytaliście, jak wrzuciłam zdjęcie na Instagrama. To jest taka tiulowa sukienka z marszczeniami po boku. Jeśli chodzi o długość, to nie jest bardzo krótka, jest taka średnia, powiedziałabym. Natomiast z racji tego, że ma taki fajny materiał i jest marszczona, to możecie na spokojnie ogarnąć taką długość, jaką chcecie. Ona ma krótki rękaw z opadającym ramieniem. Naprawdę wygląda bardzo elegancko. Ogarnęłam do niej brązowe, wysokie kozaki i bordowa torebka. Pozostając już przy tej torebce, stwierdziłam, że na pewno będę potrzebować czegoś takiego na jesień. Bardziej, że w zasadzie ja mam takie większe torebki do pracy. Potrzebowałam czegoś takiego, wiecie, na imprezkę, żeby wrzucić tylko telefon, błyszczyk i to wszystko. I raczej nie zmieścicie dużo rzeczy, bo jest dość mała. Natomiast wygląda naprawdę classy. Ona jest z Pula i kosztowała około 130 zł. Kolejna torebka jest z Bershki. Jeśli chodzi o styl kowbojski, to ja dalej nie jestem over it, więc ta torebka też była dla mnie must have. Jeśli chodzi o prawdziwą historię, mieliśmy imprezę firmową w Krakowie. Oczywiście, jak to ja pakowałam się na szybko i zapomniałam spakować torebki. Miałam bardzo podobną, możecie kojarzyć z moich zdjęć na Instagramie i ona została w domu. Ten outfit też był w stylu takim, wiecie, westernowym. Także chcąc nie chcąc, musiałam wydać na nią 180 zł. Przynajmniej outfit outfitował. Przejdźmy sobie do agów. Początkowo zamówiłam ten klasyczny model mini. Wydaje mi się, że te buty są takim niezbędnikiem, jeśli chodzi o jesienne outfity. W zasadzie każda dziewczyna powinna mieć je w swojej szafie. Nie mówię tutaj już o oryginałach, bo są dosyć drogie. Natomiast wiecie, sieciówki proponują bardzo dużo różnych zamienników. Czasem można znaleźć coś fajnego w odpowiedniej cenie. Ja akurat kupiłam je na Zalando, zapłaciłam coś ponad 800 zł. Nie pamiętam szczerze mówiąc, bo to było jakiś czas temu. Natomiast później znalazłam te. Jakby, oh my god, nie powiecie mi, że one nie są cute. To są takie kapcie na platformie z mega przyjemnym w dotyku futerkiem. Wyglądają tak, w zasadzie nie wiem, ile ta platforma może mieć. Nie jest jakoś super wysoka, więc są na pewno bezpieczne. Mam już w głowie tyle pomysłów na outfity z nimi, że po prostu nie mogę ich oddać. Są prze, przecudowne. Kolor to jest taki typowy kolor dla agów. I w zasadzie taki chciałam, nie podobają mi się jakieś czarne agi albo takie Ciemnobrązowe. Te będą pasować zarówno do jasnych, jak i do troszkę ciemniejszych outfitów. Możecie je nosić z jeansami, z szarym kolorem. Ja osobiście ułożyłam sobie trochę sweterkowych outfitów z nimi. Aktualnie potrzebuję czegoś takiego cozy na wyjazd, więc te sprawdzą się idealnie. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i wpadajcie też na pozostałe media społecznościowe. Pa!